Dobra, dzień dobry wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem Linaczeq i w dzisiejszym odcinku zagramy w mapkę. Przepraszam, że mnie tak długo nie było, ale to nie moja wina. Jeśli chodzi o mapkę, to mamy jakąś mapkę. I dzisiaj znowu zagramy, to jest ZNAJDŹ GOLEMA. Mamy od razu Creative'a, jak widzę. Ostro oczywiście nie umiem się posługiwać. Naprawmy to. Chwila, naprawmy. O. Nie wiem, czemu mam Creative'a, ale zobaczymy. What the hell? O, nie, nie, nie patrzę, przepraszam, przepraszam, dobra. Znajdź i zabij golema, masz ze sobą dwa bronie, śnieżki i łuk. Dzięki nim możesz w stanie. Okej. Są inne bloki, w którym. Okej. Są tylko 4 poziomy, ale można je przechodzić wielokrotnie. Graj na Creative, nie klikaj guzików naraz, bo zepsujesz mapkę. Białe cząsteczki pojawiają się max 170 bloków od golema. Zielone cząsteczki pojawiają się max 40 bloków od golema. Bez cząsteczek poziomu trudności praktycznie nie da się przejść. Okej, mam włączone cząsteczki chyba, to mi się wydaje. Zasady. Staraj się nie niszczyć dachu, jak będziesz w bloku, okej. Nie wchodź poza obszar bloku. Co? Aha, dobra. Nie klikaj dwóch guzików naraz, okej. Jak golem spadnie w przepaść, to mapka się zbuguje. Można grać na multiplayer i ścigać się co szybciej. No to może z Olą zagramy. Będzie fajnie. Znajdź golema. Wracając do zasady 1. Większość się nie stanie, jak będzie dziura w suficie, ale używam go do losowania pozycji golema. Może się tak stać, że podczas losowania gracz zostanie zabity. Jeszcze polecam grać na render distance 16 na wszelki wypadek. Dobra. No dobra, 12 wystarczy. Przepraszam was za to wszystko, że nie grałam w Minecraft. Powinnam zostać skazana? Raczej nie. Dobra. Niszczy wszystko. Dobra, to są łuki. Nie umiem chodzić w Minecraft. No i śnieżki, dobra, mamy. Jak jesteśmy na Creative, to nie potrzebujemy dużo śnieżek, więc... Mieczyk na golema, czyli ty mam go zabić chyba. Dobra. A haksy. Tego nie używajmy.
Utrudnienia. Chyba coś ten tego, ja nie będę sobie tu utrudniać. Poziom poradnik. Dobra, weźmy sobie poradnik. Coś tu się wydarza. O, jestem. Znajdź i zniszcz obszar. Mam golema. A, <laughs> dobra. <laughs> Myślałam, że coś się zepsuło. Czyli mam tak niszczyć. O kurde, co jest? Coś zepsułam. Ups. <laughs> Ty, fajne. Do góry mogę? Do góry... O kurde. A, czyli ja mogę tak sobie latać po prostu, dobra. O kurde, ale fajne. To były białe cząsteczki, czy ten? Jak myślicie? Dobra, tu jest czyli tu. Nie lepiej było po prostu do góry. I jak będą cząsteczki białe. Oj, zepsułam dach. <laughs> Oj, to nie moja wina. To nie moja wina. Ja muszę tak po prostu... O, są cząsteczki, widzę, widzę, widzę. Są zielone, czyli gdzieś blisko jest. Gdzieś tu. Ej, oszukali mnie. Ja nie, one są niżej. O, trochę są lagi, ale dobra, żyjemy. Ej, no oszukali mnie, to jest nie tak. W ogóle pod tą moją nieobecność... O, mam. Ale fajnie. Muszę go zabić. Pod tą moją nieobecność, którą bardzo was przepraszam. No, ale mam coś w zanadrzu na wakacje. Dlatego też teraz będzie tylko raz w tygodniu. O. Grałam. I co teraz? Chwila, bo nie wiem. Halo? Ja mam go zabić tym, czy jak? Pomoc, czekajcie. Teleportacja do golema, zabij golema. Aha, TP. O, ta he. <laughs> Dobra, zabijam go, czy chwila, muszę... Są jakieś te... No zabijam go, tylko że nie ma... O, tu jest następny, ale... Dlaczego to się tak wydarzyło?
Spróbujmy wejść tu. Mapka jest chyba niedopracowana po prostu. Tu nic nie ma. Ale wygląda na bardzo dopracowaną. Bardzo, bardzo mi przykro z tego powodu. Ale chwila. Chodź. Chyba że tu mam wejść po prostu. O, o, dobra. Okej. Trochę się zepsuło, mi się wydaje, że... Znaczy może nie zepsuło, ale lepiej by było, gdyby nas od razu tepało, jak zabijemy golema. No ale dobra, przeszłam poradnik, idziemy dalej. Hello. Co tam u ciebie? Dobra, stop, idziemy do góry, potem to się na dół. O kurde, zbagowało się. O kurde. <laughs> Okej. Okej. Czemu to się tak wydarzyło? Nie wiem, ale okej. Nie wnikam, nie wnikam. Czekaj, bo tu mamy białe cząsteczki już. Więc tu jest dobrze. A, bo to jest większe. O kurde. O, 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 o. Tu mam jakieś... O, o. Tu już są zielone. Dobra, dobra. O, i mamy golemika. Cześć golem, co tam u ciebie? Co u ciebie, byczku? Bo u mnie bardzo dobrze. Odcinku ostatnio nie nagrywałam, to może trochę źle, ale jest dobrze, no nie? Muszę cię zabić, ale jest git. Mi też się to podoba. A czy ty możesz się zabić, no? Dobra, i teraz musimy iść tam, żeby nas tepło znowu. To jest, no szczerze mówiąc, to jest bardzo niefajne, że nie tepa nas od razu. Boże, ale to jest duże. O kurde. <laughs> Okej. Tam jest, o. No fajnie by było, gdyby nas tepało wtedy, bo nie musiałabym tego szukać. Ale ogólnie mapka fajna. Ten jeden tylko punkt jest taki słaby troszkę, mi się wydaje. Troszkę w ogóle. Spawn, okej. <laughs> Dobra, wejdźmy tutaj. World spawn, po prostu skacz tutaj, aby być na spawnie. Okej. Już tu skoczyłam raz. W ogóle jeszcze napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście więcej takich mapek, czy może tylko serwer, bo serweru też tam się bardzo dużo zmieniło na serwerze, więc muszę wam to pokazać.
O, kolejny golemik, byczku, co tam u ciebie? Już twoich braci zabiłam, ale dobra, przeżyjesz może. No i może chcielibyście czegoś bardziej. Znaczy, nie wiem, co mówię. W sensie, czy może chcielibyście może same mapki, czy też serwer, bardziej serwer, czy bardziej mapki. To wiecie, o co mi chodzi. Czy może w ogóle mapek ani serwera byście nie chcieli? Ale to jest sztos. Ale to będzie trudny poziom, ja już to widzę. Znaczy na pewno wam... O, tu jest mały... Nie, dobra, to nie. Na pewno będzie serwer, to jest pewne, na razie. Ale może chcielibyście, wiesz, więcej mapek może niż serwera. Albo odwrotnie, więcej serwera niż mapek. No napiszcie po prostu, może jeszcze coś innego byście chcieli, jakieś rywalizacje między mną a Olą, czy Julkiem, czy... O, czy może, no, może, no wiecie, o co mi chodzi, no. Jakieś rywalizacje w Minecraft. Może chcielibyście jakieś inne gry niż tylko Minecraft. O, są te. Tak, to są one? Czy nie, czy to tylko... No to są małe, małe ten, małe, oj. Tu widzicie, są takie białe cząsteczki. No, są, oj, tak, tak, są cząsteczki białe. Są cząsteczki białe, ale tam nie ma. Dobra, czyli to jest może gdzieś na górze chyba. Tak, to jest wyżej. To jest dużo wyżej. Tak, to jest wyżej. To jest jeszcze wyżej. Ale dobra, jesteśmy już coraz bliżej. Tu są cząsteczki, tu już widać, że to są cząsteczki. Może chcielibyście, żebym opowiadała wam... Czy to jest dach? Nie, to była czarna wełna. Może chcielibyście, żebym opowiadała coś z mojego życia? No nie wiem, no napiszcie, co byście chcieli też. Bo ja oczywiście nagrywać mapki i serwer będę, póki mi nie powiecie, te mapki to bez sensu, w ogóle nie nagrywaj, bo to nudne jest tylko i po co ty nagrywasz w ogóle te mapki bez sensu?
No, <laughs> dopóki mi tak nie napiszecie, bo jak nie napiszecie, to będę nagrywać te mapki. Znaczy mapki będę nagrywać co jakiś czas, ale może chcielibyście właśnie coś innego. Wiem, że się powtarzam, ale... No czekajcie, bo tu są zielone, a nie widzę golema. Są zielone te kropeczki, partikle. Niczego tu nie ma. Trochę są lagi, no widać, że są lagi trochę, ale takie malutkie tam. To by się w ogóle się patrzył na te lagi. Ej, no bo czekaj, gdzie są te cząsteczki? A są cząsteczki. No jesteśmy tak blisko, a tak daleko. Chyba że on spadł, to by był przypał trochę. To był bardzo przypał. Czekajcie, może gdzieś tutaj. Oj, i zlagowało. <laughs> No tu nie. Tu już nie ma tych partiklesów. Jakie to jest? No tu są zielone partiklesy, więc tutaj gdzieś musi być. O, wyżej, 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 może wyżej właśnie. O, tak, mamy go. To jest tu, tak? Chwila. Tak, to jest tu. Mamy go. O, i zlagowało. O, nic, przykro mi. Możemy cię zabić znowu. Co ty na to, Geralt? Ładny golem z ciebie. Dobra, mamy już dużo. I teraz trzeba wyjść stąd. <laughs> No, ta mapka mogła być bardziej dopracowana właśnie w tym kierunku, że nas tepało od razu. No ale wszystkiego mieć nie można. Zróbmy sobie dzień może, bo tak. Okej. Ale tu, jakbym poszła na drugą stronę, to bym tego szukała 500 lat. Mądrość. Dobra, jestem. <laughs> Po prostu się, jak widzicie, po prostu się tepnęłam na te kordy. Creative. Na te kordy, no bo widzicie, tutaj są kordy, o, i sobie na to tepnęłam się. I idziemy dalej. A, czekajcie. Trudny. Bez tego, bez tego bym po prostu, to się nie da bez tego. Ja nie wiem, kto to w ogóle wymyślił. Dobra, trudny. On będzie trudny, ja już to widzę. Znajdź golema, obszar. Okej. Ja wiem, że wy zaraz się wycwanicie i powiecie, no trzeba było sobie zapisywać kordy i byś wiedziała, gdzie jest ten golem. Ale ja nie z tych ludzi. <laughs> Nie no, ale to będzie trudne, ja już to widzę. O Boże. Idź do góry. Idź sobie do góry. I w ogóle jeszcze napiszcie, czy chcielibyście takie krótkie odcinki, czy może jakieś dłuższe odcinki. Co tu się wydarzyło? Weź mi to. Oj, no i lagowało, no przykro mi. Dobra, miałam nic z sufitu. Ale to jest wielkie, nie mogę. Naprawdę. Jest tak duże. Ja tego nie znajdę nigdy w życiu. Ale bardzo ładna mapka, bardzo fajny pomysł na mapkę, bo to też się liczy. Najczęściej są typu Find the Button, czy no takie zwykłe mapki, wiecie, o co chodzi. Ten stary bedrock, znaczy bedrock, <laughs> nie, netherrack. To jest takie piękne, bo to jest 1.12 wersja. Dobra, jak za 10 minut nie znajdę tego golema, to się po prostu poddaję. Nie no, to jest niewiarygodne, jak można w ogóle znaleźć to? Dobrze, ja tak nie będę spamić tymi, bo to strasznie, strasznie dużo się dzieje. Dobra, tam nic nie ma. Partikle! Jak kanion wygląda. <laughs> A mówiąc o serwerze, to tam się bardzo dużo wydarzyło. Możliwe, że już widzicie to, co się wydarzyło, bo nie wiem, kiedy daję, ale raczej nie widzicie tego, bo ten będzie szybciej odcinek. Ale no, bo następny odcinek będzie na pewno z tamtego, a może nie będzie. No, nie wiem. Musicie subskrybować kanał, żebyście wiedzieli. Nie wiem, tego się nie da znaleźć. <laughs> Powiem tak, za minutę, nie no, za 5 minut tak około, będę sama tego szukać, bo nie chcę was zanudzać. I po prostu za kolejne 5 minut się będziemy widzieć. Znaczy teraz sobie pogramy tak to, no 5 minut, no po prostu nie chcę was zanudzać tym, bo to jest serio takie, to jest satysfakcjonujące, to prawda, ale bardzo żmudna praca po prostu. I jeszcze te, no poczekamy sobie, aż to się wszystko wyrenderuje ładnie. Naprawi się. A mi się wydaje, że golem będzie gdzieś niżej. Tak mi się wydaje. To może ja pójdę na dół.
Tutaj. To jest bedrock. Pokaż, pokaż. To jest bedrock? Tak, to jest bedrock, dobra. To jest bardzo satysfakcjonujące. Nie powiem, że nie, bo to jest mega satysfakcjonujące. Chociaż taka mapka bardzo fajna, ale jak się dłużej gra w nią, to trochę już męczy. Dlatego nie odczuwacie, ale mnie to już trochę męczy takie po prostu szukanie. No, fajne, fajne. Bardzo fajny pomysł. Bardzo fajny pomysł. Mi się naprawdę podoba. Ale z szukaniem to po prostu się nie chce. <laughs> Znaczy nie, że się nie chce. Ale w sumie już dużo przekopaliśmy, więc niedługo może znajdziemy. No trochę laguje, to nie moja wina. <laughs> Znaczy moja wina, bardziej mojego komputera. Ale w sumie myślałam, znaczy nie, że myślałam, ale wygląda to najbardziej. Bardziej, nie wiem, co chciałam powiedzieć. Czasami mam takie coś, że nie wiem co, chciałabym coś powiedzieć, ale w sumie to nie wiem, co chciałam powiedzieć, więc nic nie powiedziałam. O, doszliśmy i zlagowało znowu, bo wyrzuciłam 500. O, tam coś, to jest dziura, prawda? Tak, tam jest dziura. Miałam niszczyć dachu, ale no się nie da. Ale piszę, że tam się nic nie dzieje, jak dach się zniszczy. Dobra, pójdźmy przy dachu. Wydaje, że to będzie na obrzeżach, ten golem. Czekaj, bo się w dół nie patrzy, czy tam są jakieś particlesy. Nie ma nic. Tu, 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 tu. Jak shotguna. <laughs> Nie. Ja nie wiem, co mówię. Ważne. Dajcie światło. Nie, no nie da się tego znaleźć. No sami widzicie, że tego się po prostu nie da. Dojdźmy do ściany. W ogóle się da dojść do ściany? To jest takie duże.
Ja nic nie robię, ale idzie do przodu. Fajnie, fajnie. Czekajcie, bo do góry bardziej. O, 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 wyszliśmy. Nie, nie wyszliśmy. No nie mogę, <laughs> jak to tak? Byłaby dobra w haksach, czyli pomoc. Taka tam, żeby się tepnąć obok golema. Ja sobie tu wyjdę, może... Nie, no wy to widzicie? Czy wy to widzicie, jakie to jest wielkie? Nie, no tego się nie da. Ja bym tu 5 godzin. Powiem tak. Nie da się znaleźć tego golema i naprawdę, no, osobie, która... Powierzcie sobie tą mapkę. Jak nie zapomnę, to dam w opisie. Osobie, która znajdzie tutaj golema bez haksów, naprawdę pogratuluję, naprawdę, bo to jest... I niech od razu napisze, ile tego golema szukał, bo nie, no nie da się, no po prostu się nie da. Osobie takiej przypnę serduszko. Albo coś jeszcze, coś pomyślę. Ale naprawdę, jak jakaś osoba tutaj jest i znajdzie tego golema, to po prostu to jest bardzo dziwna osoba, naprawdę. Ale pogratuluję ci w następnym odcinku. Albo w następnym, albo jeszcze w następnym, albo jeszcze w następnym. <laughs> Nie no, jak dasz... O, od razu. Jak dasz ten wynik, to od razu w następnym odcinku, który będę nagrywać. Po tym, jak zobaczę ten komentarz, to od razu ci pogratuluję. Bo po prostu tego się nie da znaleźć. No nie da się, no po prostu jacyś dziwni ludzie by musieli to znaleźć. Jak można... Oczywiście nikogo nie wyzywam, żebyście od razu się nie spieli, tylko no po prostu to jest strasznie trudne, żeby to znaleźć. Widzicie, ile to jest, ile ja tego... Dobra, tepamy się. Zabij golema? Nie, tepamy się do golema. Co? Village golem? No jak to nie ma golema, no? TP. Nie mogę, a kill? Nie mogę. <laughs> No nieźle. No niezłe cheaty, no niezłe cheaty. Dobra, to weźmy sobie spectatora.
Może na spektatorze znajdziemy. Boże, jak to wygląda w ogóle. <laughs> Zabawne. Chwila, tu nie ma nic. I to jest wszystko jedno? Co? What? Jak to wygląda? Jak to wygląda? Ale to jest ładne. Ale jak to wygląda? Jak to wygląda? Po prostu popatrzcie sobie, po prostu popatrzcie. Nie, no nie da się po prostu. Czekajcie, pójdźmy do krańca. Gdzie? O, jest kraniec. No, nieźle. To jest naprawdę ładne. Naprawdę ładne. Czekajcie, pójdźmy jeszcze na drugą stronę. Nie no, no po prostu jest pięknie. Ale tepniemy się tutaj. Tepniemy się. Dobra. Dobra, tepnęliśmy się tutaj, bo się po prostu nie da. Ale jak widzimy, brawo, wszystkie poziomy za tobą. Jak było za łatwo, to oznacza, że tak się wylosowało i koniec. Aha. <laughs> Zobaczymy, czy będzie tak łatwo bez białych cząsteczek. Polecam przejść jeszcze raz jakieś poziomy. Nic nie szkodzi, że mapka jest już przeorana jak pole ziemniaków. Co? Czekaj, <laughs> jeszcze raz. Brawo, wszystkie poziomy za tobą były za łatwo, znaczy, że tak się wylosowało i koniec. Okej, zobaczymy, czy będzie łatwo jeszcze raz. Nigdy w życiu nie będę przechodzić bez białych cząstek, tak się po prostu nie da. W ogóle nie przeszłam tego poziomu, aż przeszedł. No, mapkę oceniam tak na 7, bo była bardzo ładnie zbudowana, bardzo fajny pomysł, ale trochę za trudna. Ten ostatni poziom trochę męczący po prostu. No w sumie 7, nawet 6 bym powiedziała, bo ten tep, jak się zabije golema, byłby lepszy. No ale dobra. Dziękuję, że byliście i do następnego. Pa, pa!